Jak dobrze wiecie, no był powrót, no ta batelka, Wild Lotus, Minimal Wear, no wiecie. Ale no miejmy nadzieję, że zrobimy powrót ten gruby, taki jaki był, bo jeszcze nie odzyskałem wszystkiego. To była dopiero 1/3, więc taka batelka dzisiaj na początek. Underdog. Underdog, bo na standardowym trybie zgarnąłem Wild Lotusa Minimal Wear. No zobaczcie tą batelkę, tak naprawdę, no żeby fajnie zacząć batelkę, zobaczyć, no już z początku, kto ma farta, Riptide i All Star Case. Może IM Katowice Titan 2.14, albo jakaś koska. Procentóweczki, mamy Beast Case'a, może Dragon Lorka wleci, no i tak jak mówiłem, mamy Supreme Knife Case'a, dałem dwie skrzynie, dałem dwie, no i może wleci. Zostanie 26 i mamy, nie wiem czy pamiętacie, zablokowane Bowie Knife, Gamma Dopplery Emeraldy. Więc jeszcze coś tam w ekwipuneczku jest, więc na spokojnie. Ale no zobaczmy, jak ta batelka się potoczy. Chyba najlepszego skina teraz dostałem, no niestety, ale to jest tylko 4 zł, no wiecie, to nie jest tam, nie wiem, 1000, ale i tak średnio. Zaczynamy, no jak to ma być wróżba, to średnio bardzo. Jeszcze drugiego maga dostałem. No. Tutaj 3 MP7 Adrian ma i ma najmniej, ale dostał chyba najlepszego shotguna, okej, za 23 ziko. No i Riptide, ale koski nie dały. I NIP w sumie dla Adriana, okej, no to jest dobra naklejka w sumie. I jeszcze druga. Oj, dla mnie też 9 dyszek chyba. No jest porówno, ale 130, 120, 114. O, 5 stów. 5 stów dla mnie wpadło z Eleganta, okej. No, już się zrobiło średnio. Ale tutaj jakaś AWP Containment za 500 dla Adriana też wleciała. No zobaczmy, co jeszcze. Dragon! Dragon Lora przeleciała. No nie, no jakby tu Dragon Lora wleciała kiedyś, tak wpadła i zbejtowało. Hiperbestia za 500, okej, no mam najwięcej. Na razie ten underdog nie zapowiada się dobrze, ale ta Dragon Lorka, która tam przeleciała, no ja pierdzielę, jakby wleciała. Zobaczmy, jakie noże da. No, średnie bardzo i moje jeszcze najlepsze. No, średnio, średnio. Kurczę, Supreme Knife Case na buście tutaj bardzo średnio dał. Może procentówę jeszcze im coś rzucą, proszę. A, Wild Lotus no nie ma. Zobaczmy, czy coś z motylków, może Bowie Knife. No jest digielek i jeszcze dwie skrzynie. No dobra, Adrian nam odpadł i samu jeszcze. No nie. No nie. Standardowy by tutaj dał. Standardowy by dał.
I samu wygrywa. Nie, standardowy, ale też by nie dał. I samu nic nie trafił. Dobra, no powiem wam, szkoda bardzo. Szkoda bardzo. Gloczek jest wasz oczywiście. Patrzę, co tutaj jeszcze mam. I musimy sobie zrobić coś innego. Wiecie co? Zagrać trochę bezpieczniej może. Otworzę sobie. Zobaczmy, czy mam farta dzisiaj. Dwie skrzynie. Fuh, no. Bo tego Wild Lotusa źle rozegram. Jeszcze dwie na farta. Okej, nie ma farta. Nie ma farta. Otwórzmy sobie Supreme Knife Case'a na buście. Mega droga skrzynia, ale może da jakiś mocny nóż. Mamy Blue Steela Paracorda. I jeszcze raz. Zadyszkę proszę. No, za 4200 taki Karambit Lore, no to jeszcze nie to. Tutaj tego Butterfly'a Dopplera Ruby bym chciał. No mamy Gut Knife'a Ultrafioleta. 6% na niego jest, no sporo. Jeszcze raz. Autotronic. 1400. A zróbmy sobie Underdog. I wiecie co? Teraz bez skrzyneczek na rozkręcenie, tylko damy Supreme Knife Case'a. Tak myślę, jakąś pewniejszą skrzynię. Damy sobie jeszcze tak, jednego Luxuriusa. Damy jedną skrzynię 3% Gamma. Jedną skrzynię 1% Wild Lotus. Może Gloves Case'y na buście. I ametysta na buście. Kurde, no 8300 to będzie mega mocna batla. Ale jak ja jej nie zgarnę, nie, to będzie w sumie lipa totalna. Serio, jak jej nie zgarnę, będzie lipa. Mamy niby te trzy Bowie Knife'y, ale to jeszcze jest nic. My musimy trafić, nie wiem, z dwa Wild Lotusy, ale zobaczmy. No zobaczmy, co tutaj się wydarzy. No, dwie M9 fajne wleciały, no ale Michael niestety nic nie trafia. Ja jeszcze Motoglovesy za 2600 minimal wear. No Michael jakby motylka tu trafił, to może coś ten. No, będzie ciężko to zgarnąć. Michael tutaj nic nie dostał. No Alex nam odpadł, teraz Michael. Wild Lotusa nie trafił, no zobaczmy, może mu jakiś Sapphire wpadnie, proszę. Talon Fade dla mnie. To by na standardowym weszło. Na standardowym by siadło. No siadłoby na standardowym. Dajmy tego ametysta na buście. Może ten motyl, co? Butterfly Doppler Sapphire.
AWP Neonoir. No tutaj już jakieś glowsy, tutaj już trochę lepiej. Trochę. O, i się nie zatrzyma jeszcze na talonie. No ten Huntsman Doppler Ruby, no jakby wleciał Ruby, byłoby lepiej, no ale mamy jakiegoś Huntsmana Dopplera. M9 Lore to był chyba fabrycznie nowy. To był chyba Factory New, bo się świeci. No mamy Karambita Freehanda. Za trójkę, jeszcze raz. Mamy Karambita Ultrafiolet. Dobra. Mamy Talona Fade'a, szkoda, że nie Bayoneta Dopplera Sapphire'a, ale mamy Talonika Fade'a. Jeszcze raz. Shadow Daggersy, jak widzicie, czasem trzeba kliknąć. Czasem trzeba kliknąć trochę więcej. Butterfly obok znowu. No szkoda, ale mamy Huntsmana, to jest dalej spoko. Fabrycznie nowy. Fabrycznie nowy. No. I tutaj już AWP Neonoir, jakby jeszcze taki jeden talon wyleciał. Butterfly Sapphire tam był. Mamy Karambita Ultrafiolet znowu. Dobra. No teraz Kałaszek Neon Rider. To tak średnio bym powiedział. I jeszcze raz. Meczka Decimator. Ten Butterfly Sapphire, on tam raz był, raz sobie przeleciał, a Bayonet był w ogóle tak bliziutko. Jest znowu Karambit Ultrafiolet. No powiem wam, ametyścik dzisiaj tak coś, wiecie, tak niby tą AWP da, wierzę, jak, że tak, a masz AWP, odwal się, ale zaraz daję karambita i jest mocno. I normalnie mam ochotę znowu kliknąć tego ametysta. Dobra, no mamy znowu karambita. Ale coś To jest fabrycznie nowy. Tutaj bardzo, bardzo ładnie dało. No mogło dać Falchiona, no jak widzicie znowu tak dał karambita, ale znowu USPK dał, znowu mówi odwal się, ale jeszcze raz Butterfly. Karambit Freehand, no dobra, też nie ma źle. Okej, Minimal Wear, jeszcze raz to klikam. No tutaj Talon, Karambit. No ten Talon, jeszcze jakbym Talona trafił, no to by było nawet nieźle na tych ametystach, a najlepiej tego Butterfly'a. Za czym się? Nie, no kałach. Mamy kałacha.
Karambit? No tutaj, ale Minimal Wear chyba. No, Well War nawet. Dobra, wleci karambit. Tutaj Huntsman Doppler Ruby. Karambita sprzedaję. Okej, a zróbmy jeszcze teraz, wiecie co? Underdoga. Teraz zrobimy sobie Underdoga. I damy tak. Royala. Damy Ametysta na buście dwa razy. 3% Wild Lotus. No i dobra, i coś takiego. Underdog na trzy osóbki. Spróbujmy. Dwa ametysty na buście, Royal na buście i na końcu jeszcze tak na farta ten Wild Lotusik. Dajmy bota Isamu i damy bota Adriana. Wysyłam faka i zobaczmy. No zobaczmy, co z tego będzie. No zaczynamy całkiem nieźle. Co da ametyst na buście? O, ametyst na buście tutaj w bitwie, no nie dał nic w ogóle szczególnego. Jest karambit. No i ostatnio. No Wild Lotusa nie ma, ale mamy takiego underdoga, więc nawet mamy tutaj 7 klocków, no 1200. Wysyłamy faka, nie ma źle. Ja sobie tak myślę, sprzedaję to, sprzedaję to, sprzedaję to. Kałaszek Neon Rider sprzedajemy, sprzedajemy. Karambit Ultrafiolet, ale ci na sprzedaż. Mamy tutaj Talona Knife'a Fade'a. No teraz to lepiej wygląda. Tutaj mamy, a liczmy 6, 12, 18, 24. No 40. Za Wild Lotusa było 50 parę, bitwa 60, no. Tak pół na pół, pół na pół, ale dzisiaj fajny kałaszek leci dla Was. AK Neon Rider za 240, bo coś tam dało, coś tam dobrze nawet rozegrałem, więc niech będzie dzisiaj kałaszek fajny do wygrania. Żeby go wygrać, musisz zostawić łapeczkę w górę. Musisz zostawić suba u mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam, nie masz suba, no to nie masz skina. Proste zasady. No i dzisiaj w komentarzu, jaka jest twoja ulubiona mapa? Jaka jest twoja ulubiona mapa? No i w sumie tyle. Łatwy komentarz, piszesz o ulubionej mapie, możesz wliczyć do tego stare mapy typu Train, Cobblestone, Cash i tak dalej. No i ten kałaszek do wygrania. Pamiętaj, jeśli będziesz chciał ogarnąć sobie nowe skiny na CSGO Skinsie, klikasz tutaj ten plusik i wpisujesz tutaj kodzik króla. Kodzik vaxes, otrzymasz darmowe 2 zł i 10 groszy na start na pierwszą skrzyneczkę. Dodatkowo plus 10% do wpłaty, czyli wpłacasz stówę, masz 110, płacisz 1000, masz 1100. Zobacz, co widzowie robili na moim kodziku, no naprawdę mocne rzeczy. Metody płatności Blik, Visa, skiny, PaySafeCard, SMS. Pamiętaj, że strona jest tylko i wyłącznie dla pełnoletnich, musisz mieć 18 lat, żeby tutaj grać. A my lecimy, próbujemy farta, zobaczmy, może wleci Wild Lotus, proszę. Wleć!
Battle Skirt! Battle Skirt? No serio, jaja sobie robicie? Battle Skirt mi dają? Serio, Battle Skirt? Ostatnio mi 3 takie wcięło i mi Battle Skirt dają. Okej, no dali jednego Minimal Wear na bitwie, ale to się nie je, ale fart jest. Fart coś tam delikatnie wrócił. Ja się ale nie dziwię. Nie ma. Ja bym powiedział, że fart wrócił, jakbym trafił fabrycznie nowego. Okej, mamy Huntsmana Dopplera Emeralda. Ja się jeszcze nie cieszę. Ja się jeszcze nie cieszę, bo to nie jest jeszcze to. To nie jest jeszcze to. Musiałbym trafić Butterfly'a, może Ruby, może Sapphire'a. No, może przykładowo tego White Lotusa fabrycznie nowy i wtedy bym powiedział tak, to jest to. To jest ten powrót. No ale tutaj już raczej chyba nic nie trafimy. Fajnie, że i tak ten White Lotus wleciał, ja nie powiem, no nie obrażam się. Ale już tutaj nie wleciał, no. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kliknięć, 1006 kafli, okej. Ale White Lotus leci na bloka, mamy 16400. No powiem tak, dobra, zróbmy jeszcze coś. Jeszcze coś zróbmy. I zróbmy sobie tak. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. To będzie ciekawe. Tak myślę, czy jeszcze nie wsadzić Beast Case'a. Tam w sumie Dragon Lorka się coś zakręciła. Więc w sumie wsadźmy jeszcze to. Jednego Amethyst Case'a na buście tu wsadzę. Dobra, no to będzie mocniejsza bitwa i Supreme Knife Case'a na koniec. Trafiłem Talona. Trafiliśmy White Lotusika teraz. Mogę sobie pozwolić? Chociaż jak teraz nie, no teraz mieliśmy farta w sumie. Ty, trafiłem White Lotusa. Ja myślę, że jeszcze wleci. Ja myślę, że jeszcze wleci. Zobaczmy, kto tu gra. Jakiś sznycelini, dobra, nie znam. Ale może być, może być. Ja mogę mieć nosa. Zobaczmy. W sumie trafiłem White Lotusa. To było sprawdzenie farta. Mam farta, więc trafiam. No z pierwszej nie. Z pierwszej nic nie trafiam, ale zobaczmy, bo ta batelka w sumie jednak na standardowym trybie może okazać się o wiele lepsza. A przynajmniej mam, no nie wiem, wróżenie z fusów, nie? Ale zobaczymy. No zobaczymy, może. Może akurat. I teraz skrzynia 2%. Nie dała. No chociaż motylek może. 3%. Okej, no nie ma nic. Nie ma niestety nic. Miałem nosa. Mamy Huntsmana Emeralda. Miałem nosa. Dwa USP-ki. Żeby tutaj jeszcze, ale Dragon Lorka dla kogoś nie sypła, bo może się różnie skończyć, ale najprawdopodobniej miałem nosa. No fajnie, jakby tutaj jeszcze jakieś fajne skinki wleciały. Na końcu mamy Amethyst Case'a i Supreme Knife Case'a na buście, więc nie jest to jeszcze wygrana, ponieważ no tam często wlatuje ten Karambit Lore za dyszkę.
No i tam są jeszcze ogółem Sapphire, Ruby, wiecie. Nie, Sapphire'a chyba nie ma, tam jest Ruby. Ale zobaczmy jeszcze, co wpadnie. Emeczka za 500, okej, przyjmę, przyjmę, wezmę ją od tej Emilii. U mnie będzie bezpieczniejsza, tak powiem. Dobra, drugi brawo, jeszcze może Fire... O, Deagle Golden Coin, mamy Zirkę. Zirka też spoko. Brawo, case'ik ostatni. Już nic nie dało, dobra. Może jeszcze kałaszek tęczowo z weapon case'a. Pierwszy nie dał nic, no może jakaś koska jeszcze? Dawno tutaj nie widziałem koski, AWP Lightning tam przeleciała. W sumie to jest 3 klocki chyba, więc spoko. No tutaj też była, widzieliście? Była blisko i AWP no nie wleciała niestety. A szkoda, bo w sumie ją bym też wziął, ale zobaczmy. O, ale tutaj jeszcze mogło coś mi dać, choby, nie wiem, karambita. Okej, jest dobrze. Jest dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo. Tak myślę. Nie, ja myślę, że tak, blokujemy. Blokujemy na pewno, wiecie co? Na pewno sobie zablokujemy tak. Tego Huntsmanika. Czekajcie, Talon. Talon też jest do blokady. Gloczek jest do blokady, Kałaszek jest do blokady. Jeszcze jakieś skinki dla was. No tutaj myślę USP jakiś fajny będzie na pewno. AWP, a też ją wezmę. Co my tutaj jeszcze mamy? Jakieś skinki fajne, no nie będę brał samych USP-ków dla was. Okej, tego karambita, nie, to już sprzedajemy, dobra, to sprzedamy. No i w sumie tak kończymy odcineczek w sumie, no delikatnie coś tam ten, nie? Coś tam wróciło. No, po ostatniej porażce, kurde, już lepiej to wygląda. Lepiej to wygląda. No i zobaczymy w sumie, może to odrobimy, to co było. Po stówkę trzeba polecieć, no stówki jeszcze tutaj nie ma, no jeszcze daleko, daleko chyba. No, jest jeszcze trochę. Jest jeszcze trochę, ale są predyspozycje, jest szansa i to by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie.